Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku serwera Play Your Life. Z tej strony jak zawsze mwaxi, wasz ulubiony youtuber. <laughs> Polecam. A tak na serio to yy, kolejny odcineczek. W sumie nagrywamy yy, chwilę po, poprze po poprzednim dokładnie. Tylko tym razem nie ma tam Sieradzkiego. Stwierdziliśmy, że ten odcinek nagramy już yy, sam. Oczywiście Sieradzki nadal ma bana. No i, i tym razem znowu taki troszeczkę mniejszy kolejny temacik. <laughs> Fajnie się bujamy, bujamy w tle. <laughs> Nie no, tak na serio to, to głupie rzeczy. Ale kolejny taki luźniejszy temacik. Będzie to koło Cygana właśnie taki jeden z klubów. Nie wiem jak, jaka to jest nazwa dokładnie klubu, ale klub tak zwany, ja go nazywam klub z krówką. Klub Krówka, z krówką, klub Krówka, dziesięć ka za krówkę. <laughs> Krówka z krówką, dziesięć ka za krówkę. Dobra, to jest debilne. Ale tak na serio to krówka jest właśnie na dachu tego klubu, dlatego właśnie tak go nazywam. W sumie to wydaje mi się, że ten klub znajduje się bardzo blisko mojego domku. Zresztą tak samo jak pokazywana ostatnio, w ostatnim odcinku przeze mnie ambasada Sosnowca, która również znajdowała się bardzo blisko, obok tamy. Klub znajduje się natomiast, tak jak mówiłem, obok Cygana. Naprzeciwko można powiedzieć. No i sobie tam pojedziemy tak samo maluszkiem, bo maluszek jest bardzo zwrotny, szybciutki, żeby sobie dojechać w takie bliskie miejsce, to najlepiej właśnie szybko wyjechać, dojechać, pojechać i przyjechać. <laughs> I objechać, o. No i tak, jeśli coś mam powiedzieć na temat klubu, no to w środku jest bardzo fajnie zrobiony interior. Wiem to, bo byłem tam akurat na evencie Pyra na przykład, tam głównie się odbywało i tam czasami też jakieś evenciki się odbędą, od, będą, odbywają właśnie w tym klubie. Mi się osobiście bardzo podoba ten interior, to wszystko, bo jest troszkę taki innowacyjny. Z zewnątrz jest, też jest bardzo fajny klubik. Nie ma drugiego takiego w sumie. I według mnie jeden z fajniejszych, bo może nie ma taki, nie jest taki rozbudowany, taki wielki jak lol, laska na tym, na L C. Haha. Nie jest taki rozbudowany jak te w L S czy jakieś tam inne. O, tutaj właśnie jest, dojeżdżamy. Możecie sobie zobaczyć, krówka jest, tak jak mówiłem. dziesięć ka za krówkę. <laughs> Nie no, ale z tyłu mam biuro, do którego się nie da wejść oczywiście, ale to za chwilę. No i tak wygląda właśnie z zewnątrz. Mm, króweczkę. The Smoking Beef Grill, spalenie, to jest chyba tych steki, coś tam, grillowanie. Grillowanie steków, nie dam sobie głowy i ręki uciąć, ale bodajże tak. Czyli tutaj grillują steczki sobie, powiedzmy. Tak to wygląda z zewnątrz, z, od czoła, od czołowej strony, z tyłu właśnie. Z tyłu się nie powinno patrzeć na krowę, ale mniejsza. <laughs> Jak ktoś chce, to może. <laughs> Od zadu krowy właśnie tak wygląda y, ten klubik. No i no i jeszcze od strony cygana to sobie powiedzmy, że mniej więcej tak. O, właśnie tutaj na równo jest z cyganem, powiedzmy sobie.
Krówka właśnie bardzo taka mleczna, prawie jak z Milki. Troszkę taka podróba Milki, ale to już o, to podkowa jakby co? Jakby ktoś nie wiedział. Pod, podróba <laughs> Milki, nie? Chociaż nie wiem, czy jak wychodziło San Andreas, czy była Milka już, ale możliwe, że była. Także można powiedzieć, że to trosz, troszkę taka podróba Milki od strony Rockstara. No i sobie gdzieś tutaj postawimy na ręcznym. Nie wiem, czy tam się da wbić na górę tej krówki. O, da się, balkonik jest. Sorry za głośną klawiaturę, ale jak mówiłem kiedyś w którymś tam odcinku, że nic na to nie poradzę. Tutaj jest The Smoking Beef Grill. Yy, smażenie steków, tak? A tutaj można chyba na zad krówki wskoczyć. To wam pokażę, pokażę fajną ciekawostkę. Czy się tu nie uda? Nie, chyba się tu nie uda. No to trudno. W innym miejscu jest to możliwe, wiem, bo próbowałem kiedyś. Da się coś takiego zrobić, że wskoczyć. Czy to byk jest w sumie? A może to jest byk? <laughs> Taki fail. Ale według mnie i tak bardziej krówka. Chociaż krówka z rogami, nie? <laughs> Logika mwaxiego. Dobra, mniejsza. Ta, w sumie krówka fajna. I zawsze mówiłem krówka, to i tak się nie odzwyczaję, nie? Nawet jeśli to jest byk. Mi się osobiście podoba. Taki coś. Coś, taka maskotka, powiedzmy sobie. Maskotka, nieżywa maskotka, nie? Ale dobra. Tutaj mamy spranka oczywiście, którego każdy zna. Ostatnio była wanna ze spranka, teraz automat chociaż, czyli coś bardziej normalnego. No i wejście do klubu, wbijamy sobie. Wewnątrz, o właśnie, szybko się ładuje. Yy, tutaj sobie ktoś densuje, powiedzmy sobie, jakiś ziomek. dwanaście, jakiś numer. Yy, Boboj, Boboj. Jaki nick? Znaczy nazwa, nie? A tutaj mam bar, właśnie tutaj alkoholizm się poszerza. <laughs> Piekielny bal, trochę taki. Fajne to właśnie są te z prądu normalnie, siatki, jak są takie miejsca właśnie, stare właśnie jakieś takie, czy wojskowe bazy, czy coś, to właśnie przez to prąd oddzielali. Także jakbyście próbowali kiedyś przeskakiwać przez takie rzeczy, to może was troszkę potarpać, powiedzmy sobie, lekko mówiąc. Jeszcze napiję się meliski, meliski, bo się sobie właśnie zrobiłem, tylko mi się świeżo zaparzyła. Także wiecie. No ale tak. Tutaj, yy, tutaj właśnie podaje sobie barman. Oczywiście skin barmana. Właśnie fajnie to jest zrobione. Mi się podoba ten, to logo tego baru tutaj z tymi drutami kolczastymi. Pod napięciem. Można palce sobie ten, <laughs> bo całe ciało przetegować. Yy, o, tutaj są te... A nie wiem, jak to się nazywa. Tace? Znaczy nie tace, tam. Już nie pamiętam. Yy, żeliwo takie do właśnie do tego. Do grillowania. O, o to mi chodzi. Może tak. Chociaż by było jakieś lepsze słowo, ale na to chwilę <laughs> nie pamiętam. <laughs> No tutaj nie da się wbić oczywiście. Tutaj mamy... Mm-hmm.
E, truskaweczkę z truskawkowym tyłkiem. <laughs> Właśnie tak się mruga jej. Dobra, ale to jest głupie. E, tutaj mamy e, Monię, Monikę, Monię. A tutaj mamy y, właśnie cały sprzęt do obsługiwania klubu. Fajnie tutaj właśnie wygląda, jak się tutaj stanie, wszystko mryga. Zobaczcie sobie y, tam dalej, jak to wszystko sobie tam, wiecie, nawala ostro. To jest fajnie zrobione. Te lampy wszystkie, reflektory, wszystko. To tutaj w, typowo w każdym klubie, ale tutaj fajnie to wygląda. Bo w M T A ogólnie takich mechanizmów super nie ma. Znowu herbatka. Meliska. Może być, przepraszam was za tą meliskę, ale wiecie, trzeba pić. Mm. W ogóle <laughs> myślałem teraz, popatrzyłem sobie na to, myślałem, że tutaj stanik jest leży, staniki to leżą, nie? A to są nie staniki, tylko <laughs> słuchawki D J-ów, nie? <laughs> Taki fail. Pomylili się stanik ze słuchawkami, co ze mnie będzie, ale nic. Dobra, monitorki, głośniczki, wszystko. Tutaj do nagrywania to jest bodajże. Takie taśmy kiedyś odtwarzali właśnie na takich... Ym... Nie wiem, to jest do odtwarzania taśm chyba kiedyś takie coś było, mi się kojarzy. Ale nie jestem pewien. Meliska po raz trzeci, czwarty. Dobra. Mm, a tutaj Sylwia. Sylwia też kręci się. Sylwia kręci tyłkieczkiem. E, tutaj, tutaj głośniczki. Mm, tutaj też, ale głośników lel. Mm, aha. I tutaj też, też właśnie świeci, te diody są mrygające, także też to spoko wygląda. Fajnie to zrobili, kurde. Nie wiem, czy to jest standardowe z G T A. Możecie dać znać w komentarzach, ale mi się wydaje, że, że jednak nie. Że to nie było tego. No nie wiem. Najlepsze miejsce tutaj. <laughs> Nie no, może i tu. Tu najlepsze. Zmieniam zdanie. Dobra. Na górę można tu wbić. O, tutaj są ochroniarze, ziomki. Ochrona. Tak, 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 tak. Jak prawie jest G T A Vice City. O lol. Ktoś jeździ po dachu. Widzieliście? Nie wiem. E, ochrona. A ten już słabszy trochę. Nie robi na nie wrażenia, nie? Bardziej ten. Chociaż taki ziomki. O, w bilarda można sobie popykać. Fajne lampy te takie zielone. Ale fajna właśnie sprawa, fajnie to wszystko wygląda. Tutaj widok na cały klub. Tutaj właśnie jest płyta do tańczenia, tego nie powiedziałem. Także sobie zejdziemy jeszcze. Tutaj właśnie do tańczenia jest ta metalowa płyta cała. Tutaj dance można robić. Wiadomo, jak się, jak się zbierze jakaś wielka ekipa, większa ekipa, to można tutaj zrobić, nie znowu rozkręcić imprezkę. No i tak, o, ty piekielnie jakoś tak. Pokój ten X X X. Pokój X X X. Albo nie, nie, no to na serio to zobacz na te pi-. Nie wiem, czego tam pokazuje mi ten. No tutaj mapa właśnie U F O z San Andreas, może ktoś ją zna. To jest z tych ciekawostek właśnie było, ktoś tam ogląda Misterię, coś takiego, to... Czy tajemnice i ciekawostki z G T A San Andreas, to na pewno wie, o co chodzi.
Z mitem U F O i tak dalej, no ale to nie będę opowiadał. O, to, to, to samo co właśnie było w ambasadzie Sosnowca, czyli ten sam obiekt z tym monitorkiem właśnie, z tym komputerem. Tutaj trochę lepiej pasuje jednak, nie? Ale tak te, te ściany rozwalają, te czerwone. Uch. X X X. Dobra. Także tutaj te premiowane <laughs> atrakcje. No a tak na serio to nie. Dobra, no i myślę, że to w sumie tyle, jeśli chodzi o ten bar, bo tutaj nic więcej raczej nie ma. A tutaj jest, o, dealer jeszcze jest, aha. Ale nie korzystajcie z narkotyków. <laughs> To jest głupie. Dobra, ochrona. No i w sumie to tyle. Myślę, że nic więcej tutaj nie ma. Mm, tutaj powinna być te, troszkę, przydałaby się też taka lampa, ale może styknie nawet to kółko, bo też w sumie spoko jest. Także myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Wychodzimy na zewnątrz. No i ja już się z wami żegnam. <laughs> Ja idę się uczyć matmy, a wy też się najlepiej uczcie, nie grajcie w gry, nie? Ale nie, myślę, że jak ktoś sobie tam od czasu do czasu coś pyka, to spoko jest. Ja sobie nagrywam właśnie od czasu do czasu, troszkę tak luźniej. Maluszkiem sobie ostatnio troszkę pośmigaliśmy właśnie w tych ostatnich dwóch odcinkach, bo szybko było dzisiaj dojechać tutaj. A to stwierdziłem, że nagram coś właśnie, nie miałem, nie miałem zbytnio pomysłu, stwierdziłem, że nagram coś takiego luźniejszego, też będzie spoko. Tutaj mamy jeszcze y, skuter oczywiście, pojazd publiczny spod klubu też przy okazji, także też spoko. Dobrze, także ja z wami się żegnam, mam nadzieję, że się oglądało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko!